Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym wideo mamy słońce, a to oznacza, że musi być spacer. Pokażę Wam, co takiego nowego u mnie w ogrodzie słychać, jakie mam nowe ozdoby, no i oczywiście puzzlowa przeszła przemianę, więc co ja tam robiłam, jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam na dzisiejsze wideo. Przechodząc się przez ogród, idziemy właśnie najwęższą częścią mojego ogrodu, czyli to jest najwęższa rabata, najmniej się tak naprawdę tutaj dzieje, ale zatrzymuję się tutaj po to, żeby pokazać Wam bardzo ładnie, jak to nazwać, wygięte <laughs> hortensje Wanilia Fraise. To, że się wygięły, to słuchajcie, jest zasługa tego, że mamy tutaj dość mało światła, natomiast to, jak się przepięknie przebarwiły, to jest druga i to jest ta lepsza strona tej opowieści, więc skupimy się na niej. Za chwileczkę Wam pokażę z bliska, jak one bardzo ładnie się tutaj przebarwiają. Plusem tego miejsca dla tych hortensji jest to, że ta troszeczkę mała ilość słońca, no z jednej strony, tak jak mówię, robi to, że te hortensje troszeczkę tak się wykładają, ale z drugiej strony kwiaty nie są przepalone, więc tutaj mają czas, żeby bardzo ładnie się przebarwić, więc będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają właśnie takie piękności. Zobaczcie, z jednej strony mają jeszcze ten limonkowy kolorek, natomiast z tej strony już piękny, ciemny róż zagościł. Piękne, ale my idziemy na rabatę puzzlową. Mamy troszeczkę po deszczu. Dzisiaj, tak jak mówię, z rana, słuchajcie, padało. Już myślałam, że nic z nagrania, a tu dzień nagrań sobie ustawiłam. Ale zobaczcie, mamy słońce, no i bardzo dobrze, bo chcę Wam pokazać tutaj kilka fajnych dodatków, które mamy w ogrodzie. Może Was zaciekawią. No i pokażę Wam właśnie hortensje, które przepięknie się przebarwiają. Rabatę puzzlową będę pokazywała Wam tak z dystansu, ponieważ tutaj, jak możecie zobaczyć, jest nowy trawnik. Przynajmniej tym trawnikiem to coś ma się stać. Tutaj, słuchajcie, była historia następująca. Chwastowisko, trawa wypalona przez słońce, no i cóż dużo mówić, bardziej to było chwastowisko niż fajny trawnik. Natomiast to miejsce nazywa się rabatą puzzlową, ponieważ ten trawnik ma kształt puzzla i bardzo zależało mi na tym, żeby trawa była faktycznie widoczna. Więc najpierw poszedł oprysk na te wszystkie kurdybanki, krwawniki i wszystko inne, które w tym trawniku się znajdowało. Po około 2-3 tygodniach, jak to wszystko uschło, zrobiłam wertykulację. Wertykulację moim sposobem, czyli taki mam specjalny nóż z dwiema sprężynkami, które Ten nóż wkładamy do kosiarki, więc taka jest część zamienna, więc kosiarka staje się wertykulatorem. Tutaj, słuchajcie, zdarłam porządnie dwa razy, raz w jednym kierunku, raz w drugim kierunku, wygrabiłam, umęczyłam się jak nie wiem co. Kolejnym krokiem było nawiezienie tutaj ziemi. Ja tutaj miałam, słuchajcie, torf zmieszany z piaskiem, więc to tutaj przywiozłam, około 6 taczek takich pełnych. No i oczywiście to wszystko tutaj rozsypałam i uwaga, bez żadnego nie wiadomo jakiego wałowania, po prostu posiałam trawę. Jak to wyjdzie? Zobaczymy. Myślę, że będzie dobrze, z tego względu, że mam tutaj postawione nawadnianie, które mi tak, wiecie, biega, biega po ogrodzie i nawadnia, <laughs> więc te nasionka są przyklepane przez wodę. Ja, słuchajcie, nie wałowałam tego. Umęczyłam się niesamowicie przy tej wertykulacji, przy tym sianiu, wywożeniu tego wszystkiego, wwożeniu tej ziemi. I stwierdziłam, że ja już tego niczym nie będę tutaj przygniatać, tylko po prostu puszczę dość długo wodę, żeby ta woda przygniotła to wszystko. Jak mi to wyjdzie? Zobaczymy. Póki co jest troszeczkę zimno, żeby ziarenka, nasionka trawy wschodziły, natomiast już widać, że się z tyłu mnie zieleni. No i to jest dobra oznaka, czyli ta trawa, która została podczas tej wertykulacji nie wydarta, bo ja, słuchajcie, naprawdę nie oszczędzałam tego ala trawnika mojego, no to możecie zobaczyć, że ona już fajnie zaczyna tutaj przebijać. No a czas na kiełkowanie nasion to jest od tygodnia nawet do 2-3 tygodni. Zobaczymy, jak to będzie się tutaj klarowało. Ja za chwileczkę sobie włączę tutaj nawadnianie, bo jak błysnęło słońce, to wiecie, moment, czarna ziemia odparuje. No a tutaj zależy mi na tym, żeby przed zimą jednak ta trawka <laughs> tutaj troszeczkę się zadomowiła. Nagadałam się Wam tutaj o tym moim trawniku, o pseudotrawniku. Ja, słuchajcie, mam też niezłą zabawę z tego, bo ja tutaj radośnie, słuchajcie, chodziłam, udeptywałam sobie tą trawę. Wałowania nie było, chyba że ja tym wałkiem byłam i tutaj wałowałam. No i tak jak mówię, no zobaczymy, jak to będzie. Na razie widać fajnie, że zielona trawka, ta, która została już, zobaczcie, wybiła przez warstwę ziemi. Tej ziemi w niektórych miejscach jest naprawdę sporo, około 3-4 cm, więc zobaczymy, czy ta dolna trawka wyjdzie, czy też wzejdzie ta, która możecie zobaczyć, że leży.
Natomiast kolejną taką zmianą na mojej puzzlowej, nie wiem czy zauważyliście, ale z jednej i z drugiej strony na rabacie mam bukszpany, czyli coś zimozielonego, a ja bardzo chciałam, żeby właśnie przy mojej tancereczce coś zimozielonego było. Bo wiecie, tyłem tego wszystkiego są szmaragdy, czyli zielone tło dla tancerki mam, ale jak te wszystkie byliny, jak to wszystko, no niestety na zimę, no słuchajcie, zachowują się byliny, jak się zachowują. No po prostu ich zimą można powiedzieć, że nie ma. Nadziemna część zasycha, my to sprzątamy i wtedy jest pusta rabata. Dlatego zależało mi na tym, żeby właśnie coś zimozielonego tutaj było. No, trafiło na bukszpany, ponieważ miałam dwa stożki, no i postanowiłam, że po prostu skorzystam z tego, co mam. Kolejną zmianą, i to taką dość mocną, jest to, że moje rabaty naprawdę się przerzedziły. Ja tutaj usunęłam bardzo dużo jeżówek, bo tych jeżówek było tu stanowczo za dużo. Więc bardzo dużo jeżówek, hortensje ogrodowe stąd sobie poszły, trochę żurawek. No i słuchajcie, doszła mi nowa odmiana lawendy, która ma być piękna i ma mieć też bardzo fajne walory kolorystyczne, jak i smakowe. Lawenda, która stała się takim obrzeżem na rabacie, jest to lawenda w odmianie Beaty, która ma mieć piękny kolor i tak jak mówię, bardzo fajne takie walory zapachowe, czy też nawet smakowe. Tak więc powstały grupy nasadzeń, rdesty. Słuchajcie, sadziłam takimi, powiedzmy, że to ma być takimi plamami, nie do końca chyba kolorystycznymi, ponieważ na przykład przetacznik, on w tym momencie już kwiatów nie miał, więc wyszło tak, jak wyszło. Zobaczymy na wiosnę, co tutaj będzie się działo. Natomiast bardzo dużo bylin przekopałam, wykopałam róże, poprzesuwałam na rabacie po to, żeby inne róże miały troszeczkę więcej miejsca, więc rośliny zostały pogrupowane. Zobaczymy, tak jak mówię, w przyszłym sezonie, jak to pogrupowanie wyszło. No i co? Dużo roślin stąd wykopałam, dużo roślin przekopałam, uporządkowałam, ale też troszeczkę sobie rozmnożyłam, podzieliłam, na przykład czyśćca, humelo, rdesty. Zobaczcie, jak przepięknie te rdesty wyglądają. Teraz prawie na tych rabatach nic się nie dzieje, a rdesty bardzo ładnie tutaj wyglądają. I nie tylko rdesty, ponieważ marcinki też tutaj mam. No i to właśnie tymi marcinkami też wzbogaciłam właśnie moją rabatę puzzlową.
Mój chodniczek, którym wchodzimy na działkę, ma z jednej strony taką wąziutką rabatę. Ja oczywiście Wam pokazywałam dokładnie te wszystkie małe rabaty i wszystkie rabaty w sumie. Jest to cykl odcinków, co gdzie posadziłam. Możecie odszukać u mnie na playliście właśnie co gdzie posadziłam. Tam opowiadam Wam, co gdzie rośnie, w jakich odległościach. Być może Was te odcinki zainspirują. Ale wracając, z jednej strony mam tutaj kulę daniki i trzmielinę na pniu. Ponieważ ta część też się zmieniła, chciałam nawiązać do tej rabaty, która już tutaj się znajduje. Dlatego zobaczcie, z jednej strony, jak i z drugiej strony pergoli posadziłam trzmielinkę. Nie jest to identyczna odmiana, taka jak na tej rabacie obok, natomiast gatunkiem będę tutaj nawiązywała jedną rabatę do drugiej. Są to roślinki darowane od koleżanki, więc troszeczkę jeszcze jest, słuchajcie, wiosną przytnę. One miały bardzo duże głowy, <laughs> więc zostały mocno przycięte po to, żeby roślina skupiła się na korzeniach. Niech tam się, słuchajcie, teraz dzieje, niech ona się przyjmie. Oczywiście, tak jak mówię, włączę sobie nawadnianie, więc dodatkowo tutaj podleję te wszystkie rośliny, które przesadzałam, <laughs> grupowałam i te, które właśnie ostatnio dosadziłam. Więc mam takie poczucie, że ta strona do tej będzie bardzo fajnie pasowała. Dobra, a my idziemy dalej na kolejne rabaty. Rabata ognista. To tutaj jest zbieranina kolorów, czerwieni, pomarańcze i to tak naprawdę od samej wiosny, od tulipanów, hiacyntów, które tutaj się pojawiają do chwili obecnej, gdzie za chwileczkę Wam pokażę. Mam bardzo piękne chryzantemy właśnie w takich kolorkach, które powiedzmy do tej ognistej rabaty moim zdaniem pasują, więc biorę kamerkę w dłoń, pokazuję Wam, co tam się znajduje na tej rabacie. W takiej właśnie dość, ja bym powiedziała, ciekawej kolorystyce, ponieważ rabata ognista to są te kolory, których najczęściej, mam wrażenie, boimy się do swojego ogrodu wprowadzać. Pięknie teraz kwitnie rozplenica japońska. Zobaczcie, jest to w ogóle pierwsza rozplenica, jaką miałam w swoim ogrodzie i ją sobie podzieliłam. Ogromna. Ona ma około metr, no 40 średnicy, więc jest gigantem. Prawie aż tutaj jest za duża. Pewnie będę ją dzieliła. No i chcę Wam pokazać, co tam się dzieje. W tamtej dalszej <laughs> części. Tak brzydko paluchem Wam pokażę, ale dosadziłam rdesty. Zobaczcie, w bardzo fajnym kolorku. One już niestety troszeczkę wyglądają jesiennie. Mamy tutaj różę Barbara, która jest w pięknym, takim mocnym, czerwonym akcentem.
Dzierżany, które już przestały kwitnąć, za nimi dosadziłam rdesty. No i oczywiście moje wanilki, które możecie zobaczyć, bardzo ładnie się tutaj trzymają. To jest stanowisko bardzo słoneczne i zobaczcie, kwiaty są troszeczkę przepalone, ale hortensja ogólnie bardzo pięknie, sztywno się trzyma. Tutaj natomiast jest rozplenica, którą będę przesadzała. Jest to inna odmiana, źle tutaj rośnie i po prostu jej tutaj nie pasuje. Dobra, a zobaczcie, co ja tutaj mam. Przywiozłam od koleżanki przepiękną, zobaczcie, jest przepiękna chryzantemka. I to jest chryzantemka numer 1. I jak tutaj sobie wejdę na rabatę, to zobaczcie, jest kolejna. W takim kolorku ceglastym. Ona niestety się troszeczkę tutaj mi przegięła, bo tak jak mówię, padał deszcz, więc to wygląda jak wygląda. Ale to w tym miejscu, tutaj zbieram właśnie te kolory takie kontrowersyjne. Na rabacie daliowej wszystko jest w porządku. Ja widzę, że u Was bardzo dużo już roślin, dalie i inne roślinki. Niestety przymrozki Wam je zniszczyły. Moje na razie jeszcze się utrzymają. Zobaczcie, tam jest daleko. A tutaj jest ta rozplenica, którą właśnie podzieliłam i wcześniej Wam pokazywałam ją. Tutaj pięknie strzeliście wygląda. Nie ma aż tak dużej kępy, dlatego ona jest taka fajna, kompaktowa. I właśnie o to chodzi, żeby za duże rozplenice nie były, ponieważ zajmują zbyt dużo miejsca. Dobra, przejdziemy, pokażę Wam tą rabatę. Oczywiście kret bardzo mi się tutaj rozbrykał. No i zaczyna padać. Muszę Wam pokazać jeszcze moje tak szybciutko piękne dalie. Na razie przymrozków nie zapowiadają, więc nie będę ich ścinała. Niech sobie jeszcze pokwitną. I tutaj mamy następne. One, słuchajcie, już tak się pięknie nie rozwijają jak wtedy, kiedy jest słońce, wtedy, kiedy jest pięknie, ciepło. Ale zobaczcie, nadal swój urok mają. I tutaj Wam jeszcze taką mam pomponową. No ta to po prostu mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jak ona ślicznie wygląda, pomimo tego, że mamy już połowę października. Pięknie wygląda. I mam jeszcze jedną, <laughs> muszę Wam tutaj przejść, pokazać, bo tutaj mam taką zwykłą, zobaczcie, taką jakąś tam białą. Oczywiście są pomarańczowe, ale tutaj mam dość ciekawą odmianę. Zobaczcie, ona ma przecudne kwiaty, ale zobaczcie na jej pędy. Pędy są ciemne.
I ogólnie bardzo ładnie wygląda. Tutaj mi się troszeczkę ona rozjechała. Powinnam ją bardziej przypilnować, jeżeli chodzi o podpory, ale kwiatów jeszcze będzie miała sporo, oczywiście jeżeli pogoda na to pozwoli. A mam taką nadzieję, że jeszcze przymrozek na Lubelszczyznę nie dotrze i moje dalie jeszcze troszeczkę pocieszą oko. Wchodząc na placyk mój wypoczynkowy, no muszę Wam tutaj pokazać mojego zawilca, którego bardzo lubię i co roku jestem z niego mega zadowolona. Podzieliłam go sobie jesienią, więc tutaj już malutkie egzemplarze pojawiają się. Chciałabym właśnie, żeby hortensje to był piękny przód tej rabaty, natomiast ta wyższa ściana kwiatów była z zawilców. Zobaczymy, mam tutaj trzy kolejne sadzoneczki i mam nadzieję, że wszystkie będą tak obficie pięknie kwitły. Pochwaliłam się słońcem, właśnie zaczyna padać, ale jeszcze chcę Wam powiedzieć o moich nowościach w ogrodzie, <laughs> czegoż ten deszcz pada. Tutaj mamy piękny kwiat kanny, przepiękny liść, ogromny, kwiat tak samo. Zobaczcie, taki wielki kwiat, który postawimy na przykład w szpalerze hortensji, wygląda prawie jak rzeźba, więc coś pięknego. Ja zobaczyłam, to jest jako nowość w asortymencie Metalowe Fantazje Ogrodowe. Ja zawsze Was zapraszam na Facebooka do nich, żebyście sobie zobaczyli, co oni tam takiego mają. Jest to lokalna metaloplastyka w mojej okolicy, więc nie mam daleko do tego sklepu, więc po prostu jeżdżę, oglądam, zwłaszcza że mają przepiękny ogród, gdzie można przyjść, zobaczyć, zainspirować się, więc polecam Wam takie miejsce. Nie tylko rdza, ale pamiętajcie też biały beton, który jest bardzo dobrej jakości, ponieważ moje wszystkie poidełka są z tego miejsca i zimują na dworze z wodą i nic się im nie dzieje. Mam jeszcze jedną, w sumie mam dwie kolejne nowości, <laughs> które już idę Wam pokazać. Kwiaty z rdzy wyglądają cudownie. Tutaj mamy kolejny kwiat. Ja bardzo go, słuchajcie, lubię. Spodobał mi się niesamowicie, ponieważ na środku jest przepiękna kula. No i oczywiście jest przepięknie tutaj, jak to nazwać, wyrzeźbione, wycięte <laughs> płatki. No i jeszcze dodatkowo liście. Jest to kwiat, który jest na szpikulcu, wbijamy go na rabatę i mamy ozdobę. Kolejna ozdoba jest to świecznik. Świecznik oczywiście też z rdzawych, ale co tutaj jest fantastycznego? Jest to połączenie właśnie metalu i, uwaga, szkła. Coś fenomenalnego.
Ci, którzy obserwują mnie na Facebooku czy też na Instagramie, mogli zobaczyć, ostatnio wrzuciłam właśnie taką rolkę, gdzie ten piękny świecznik wieczorową porą tutaj bajkowo się zachowywał. No fajnie jest posiedzieć, słuchajcie, nawet przy herbatce zimowej, jak mamy takie prawdziwe światło. Więc to jest kolejna nowość, jeszcze Wam pokażę w przybliżeniu, ponieważ płatki, zobaczcie, są pięknie ozdobione. No i tak jak mówię, nie spotkałam się jeszcze właśnie z metalem i ze szkłem w jednym. Schowam się troszeczkę pod żaglem, <laughs> co by na głowę nie kapało. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy szybki odcinek spodobał Wam się. Trochę mi deszcz tutaj pokrzyżował, bo miałam Wam więcej pokazać, no ale cóż, na to nie mam wpływu. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie nowe subskrypcje, za komentarze, za te kciuki, za wszystkie takie zwrotne informacje, za miłe słowa. Dziękuję Wam. To dzięki Wam mam tą siłę, żeby dalej pokazywać Wam to, co się dzieje w ogrodowych skarbach. No i napiszcie mi, czy te piękne ozdoby też i Wam się podobają, bo jestem bardzo ciekawa, czy spotkaliście się właśnie z takim czymś, żeby było połączenie metaloplastyki ze szkłem. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszą obecność. Dajcie mi znać w komentarzu, co tam u Was słychać, czy już macie taką, wiecie, handrę jesienną, czy jeszcze Was to nie dopadło. Ja się z Wami żegnam, oczywiście z uśmiechem na twarzy, jakby mogło być inaczej u mnie, więc mam nadzieję, że ten uśmiech tutaj do Was troszeczkę energii pozytywnej da. Żegnam się z Wami, jadę szybciutko odebrać syna, bo już tam może na przystanku kuka. <laughs> Więc żegnam się, do zobaczenia i biegusiem, słuchajcie, biegusiem, wszystko biegusiem, pa pa!